Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli szuka Ojciec.
Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: Wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: Jestem nim ja, który z tobą mówię. Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Żaden jednak nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta i mówiła ludziom: Pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: Ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie między sobą: Czyż mu kto przyniósł coś do zjedzenia? Powiedział im Jezus: Moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać jego dzieło. Czyż nie mówicie, jeszcze cztery miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bieleją na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym wy się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy w ich trud weszliście. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło, do niego, zaczęło w niego wierzyć. Dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem dwa dni. I o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wierzymy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Długi ten fragment Ewangelii. Kaznodzieja zawsze może wybrać krótszą wersję, ale dobrze, że wybrzmiała ta dłuższa, dlatego że wtedy mamy przed oczami całą tę historię spotkania Samarytanki i Pana Jezusa. I żeby ta historia chociaż odrobinę nam dzisiaj się otworzyła, żeby wydarzyło się to, co usłyszeliśmy w psalmie, obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, oby dzisiaj Ewangelia stała się tym słowem, które dotyka nas, bo jest o nas. Nie jest o jakiejś tam rozmowie Jezusa z Samarytanką sprzed dwóch tysięcy lat, ale jest to słowo dzisiaj, które ma dotknąć mnie. Dlatego dobrze byłoby tak czytać tę Ewangelię, żeby to serce zaczęło jakby w tym rytmie Ewangelii żyć, żeby to była dobra nowina, która coś zmienia, do czegoś zaprasza. Pamiętam, że kiedyś ksiądz Tischner powiedział takie słowa o wierze. Wiara nie jest spokojnie płynącym strumieniem, lecz wielkim wewnętrznym sporem człowieka o siebie, o swą miłość, o swego bliźniego i o swego Boga. W pewnym sensie wiara jest taką sytuacją permanentnego dramatu. To nie jest tak, że mam takie zarezerwowane miejsce w kościele z tabliczką rodzina taka czy inna i oni tam mają prawo zawsze siedzieć i to się należy. To jest takie miejsce, gdzie czuję się bezpiecznie, wchodzę do kościoła i nie lubię, jak ktoś zajmuje moje miejsce. Tak? Że sobie tak wymyśliłem takie, jak już tam jestem, powtarzam ten rytuał, powtarzam te modlitwy, to tam mam taki spokój wiary. Ale wiara jest sytuacją dramatyczną, dlatego że ona nieustannie jest zaproszeniem do tego, byśmy w świetle Słowa Bożego czytali własną historię. Czytali to, co się dzieje w moim życiu. Wstrząsające w tej Ewangelii jest to, że Pan Jezus, On musi iść do Samarii. Trzeba było, żeby poszedł przez Samarię. Mógł wybrać krótką drogę albo łatwiejszą, wzdłuż rzeki Jordan, trakt handlowy, którym przemieszczały się karawany i potem by się wznosił trochę i wchodził w takie pustynne góry w kierunku Jerozolimy. A on wybrał do Jerozolimy drogę przez Samarię, przez takie trudne góry, tak jakby naokoło. Do tego przez Samarię, bo tutaj nam się zacznie wyświetlać ten sens tego spotkania. Samarię, która była wrogo nastawiona do Żydów. Samarię, która kiedyś była stolicą Królestwa Północnego.
To była stolica, w której był jeden z królów Królestwa Żydowskiego, ale oni już kilkaset lat przed Jezusem odpadli, odłączyli się od Jerozolimy. Potem te ziemie były najeżdżane przez Asyryjczyków. Ten ludność, która tam mieszkała, żydowska, była wywożona w niewolę. Potem jak niektórzy wrócili, to wrócili już z takim wirusem innych bogów. To znaczy zaczęli budować tam w Samarii świątynię innym bogom. Te pięć małżeństw, o których mówi ta Samarytanka, to są świątynie obcych bóstw, którym oddawano cześć w Samarii. Na różnych etapach tej historii. Możemy tak przeczytać tę te, te jej intymną, osobistą historię, że ona cudzołożyła, tak, z innymi bogami. Tak nazywa to Biblia, to, że ktoś traci kontakt z Bogiem żywym, z Bogiem Jahwe, a zaczyna oddawać cześć jakimś bożkom. On idzie do Samarii, bo musi, bo chce odnaleźć to, co zginęło, to, co zostało wykluczone, chce na nowo połączyć. Chce w tym miejscu, które zapomniało o Bogu, ogłosić Królestwo Boże. Wiecie, zwracam uwagę na tą Samarię, bo to, myślę, jest bardzo praktyczne przełożenie na to, jak ja myślę, jak ja przeżywam siebie, swoje życie, swoją rodzinę, różne relacje. Ile we mnie jest Samarii? Ile we mnie jest takich wykluczeń, że kochamy zasadniczo całą rodzinę, ale z jakąś tam ciotką to się nie spotykamy, bo jak przyjdzie, to zawsze będzie jakaś katastrofa taka rodzinna przy, przy święcie, nie? Albo coś takiego powie, albo wyjdzie z jakimiś pretensjami. Ile jest takich rodzin, które są podzielone z powodu pieniędzy? Dlatego, że te pieniądze po rodzicach jakoś tak zagarnął jeden brat, a ci pozostali czują się pokrzywdzeni. Ile jest takich sytuacji, gdzie tą Samarią stał się mój brat, tak? Że nie chcę mieć z nim do czynienia, że wykluczam go z takiego mojego oglądu. Zajmuję to swoje wygrzane miejsce z tabliczką w kościele i jestem pobożnym człowiekiem, spełniam wszystkie obowiązki, ale to miejsce nienawiści, rany, krzywdy pielęgnuję w sobie. Mam taką, taką ziemię, którą mógłbym nazwać Samarią.
O tym jest ta Ewangelia. Pan Jezus idzie do Samarii, żeby Samaria skonfrontowała się z prawdą. Z prawdą o swoim zagubieniu, oddzieleniu, z prawdą o tym, że Bóg też chce na nowo to połączyć. To jest jeszcze głębsze, bo jak dowiadujemy się, cała ta historia wydarza się w okolicy miejscowości Sychar, Sychem. To jest miejscowość starożytna, która pojawia się już w Księdze Rodzaju. Prawdopodobnie jest to to miejsce, do którego dotarł Abraham, kiedy usłyszał słowo Boga i według tego słowa zaczął żyć. To on dotarł do takiego miejsca, gdzie pod dębami Mamre złożył ofiarę. I to miejsce jest identyfikowane z okolicami Sychar. Co więcej, to jest ta starożytna studnia Jakuba. Wiecie, co to była studnia w tamtych, w tamtym kręgu kulturowym i w czasach Jezusowych, ale też przedjezusowych? To było takie miejsce, do którego wszyscy przychodzili, żeby zaczerpnąć życia, tak? Żeby zaczerpnąć wody. Ale to też było takie miejsce, gdzie wybuchała miłość. Jak sięgniemy po historię Jakuba, to gdzie on spotkał swoją żonę? Spotkał przy studni. Tam zaczęła się ta miłość oblubieńcza. Gdzie spotkał swoją żonę Izaak? Spotkał przy studni. Tam był jakiś taki rodzaj takiej zaczepki, a potem od słowa do słowa narasta rozmowa, jak, jak śpiewamy, tak? I to jest ten moment, kiedy pojawia się miłość oblubieńcza. Jak było z Mojżeszem, pomógł swojej przyszłej żonie napoić zwierzęta, przegonił jakichś łobuzów, którzy utrudniali to pojenie zwierząt. Tam zaczęła się miłość. Dlaczego o tym mówię? Bo to ma znaczenie symboliczne. Także przy studni następuje spotkanie oblubieńca i oblubienicy. Tym oblubieńcem w tej naszej historii jest Jezus. I On spotyka się, spotyka się z niewierną oblubienicą. Kobieta, Samarytanka, ona uosabia całą Samarię, cały ten lud, który pobłądził. Te pięć związków, tę te, całą historię. Zobaczcie, ile my mamy w głowie stereotypów. Bo nasi sąsiedzi po tej stronie granicy są tacy, a ci zawsze byli tacy, a ci tacy. Niesiemy te stereotypy z pokolenia na pokolenie. One dotyczą albo jakichś historycznych wydarzeń, albo są też takimi naszymi lokalnymi kodami, takimi domowymi, rodzinnymi. Albo w naszej rodzinie to zawsze, a coś takiego, a kobiety są beznadziejne. To może być na różny temat.
Pan Jezus jak przychodzi, to On, żywe słowo, dokonuje reinterpretacji tych wszystkich fałszywych przekonań. On powoduje, że to wszystko jest rozsadzane. On przychodzi do tej studni, by na nowo oblubienica stała się oblubienicą. By to, co jest odłączone, zostało włączone w ten nurt miłości. On po to przychodzi do Samarii. Musiał tam przyjść, bo jego krzyż jest otwartością na wszystkich. Wszystkich zbawił. Usłyszeliśmy to w czytaniu świętego Pawła. To jest ten moment, który, w którym ta kobieta dowiaduje się, że ten Żyd ani nie kieruje się takimi żydowskimi zasadami, które mówiły, nie zadawaj się z kobietą. On w ogóle nie ma problemu, żeby zagadnąć do kobiety. Po drugie, on zagaduje do Samarytanki. Samarytanie i Żydzi potrafili się nawet opluć, pobić, kiedy się spotykali. A on tutaj traktu- wchodzi z nią w taką głęboką rozmowę. Tak traktuje ją jak siostrę. Traktuje ją jak człowieka, który się gdzieś pogubił w życiu. Co więcej, objawiając siebie w tej rozmowie, on tak naprawdę pokazuje jej, jest jeszcze dla ciebie miejsce, jest dla ciebie szansa, jest dla ciebie miejsce w Bożym sercu. Wracam do Samarii, wracam do Samarytanki jako figury naszego nieprzebaczenia, jako figury tych złych myśli, kodów, które niesiemy w swoim, w swojej głowie, w swoim sercu. Ci źli, ci dobrzy, ci nasi, ci nie nasi, że gdzieś tak sobie układamy rzeczywistość. Kiedy słuchamy Ewangelii, to Pan Jezus zawsze nas wyprowadza z tych opłotków. Zawsze pokazuje nam więcej. Chce nam pokazać taką perspektywę, która daje życie i ocala, a nie coś, co nam jedynie powod- daje takie przekonanie, my jesteśmy wyjątkowi, my jesteśmy jedynymi wiernymi, my jesteśmy jedynie słusznie myślącymi, my mamy dostęp do prawdy. On pokazuje, jest szansa dla tego, który został wykluczony, dla tego, który został zapomniany, dla tego, który jest niekochany, któremu nie przebaczono. Także on dokładnie do tych miejsc idzie, do tych Samarii. Mówię, to mogą być Samarie, które sami określamy i, i, i wytaczamy jakieś druty kolczaste i oddzielamy się od tych ludzi, yy, osądzamy ich. Natomiast w Jezusie tego nie było. A chrześcijanin to jest człowiek Jezusowy. Warto dzisiaj sprawdzić te różne swoje granice, zasieki, te wszystkie historie, które w taki sposób przeżywamy. Ile jest takich osób, które tak od, odrzuciliśmy od siebie. Jezus dzisiaj pokazuje, przychodząc do Samarytanki, chce cię na nowo pokochać. Trochę tak jak prorok Ozeasz kiedyś mówił, używając takich obrazów oblubienicy i oblubieńca, i mówił, że tej cudzołożnej, prostytuującej się żonie powie czułe słowo i wezwie ją na pustynię i tam będzie do niej mówił i przypominał jej pierwszą miłość, po to, żeby na nowo stała się żoną, po to, żeby na nowo stała się kimś bliskim. To, co ja wyraźnie słyszę w tej Ewangelii, a to jest tylko kilka pierwszych zdań, ta Samaria, to spotkanie z Samarytanką, to pójście tam Jezusa, to jest dla nas dzisiaj takie słowo o tym, że jeżeli chcesz, żeby ten Wielki Post był zmianą, zmianą twoich myśli, twojego serca, nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych. Nie czyńcie ich starymi. To znaczy, nie no, ja w zasadzie nie muszę się z niczego nawracać, nie? Jestem przyzwoitym chrześcijaninem. Nie? Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, to znaczy idź z Jezusem do tych twoich Samarii i zrób tam jakiś porządek, wejdź tam w dialog z własną historią, zweryfikuj swoje myśli, swoje sądy. Może znajdziesz w sobie miejsce dla człowieka, któremu przywrócisz życie, przywrócisz pamięć, zobaczysz go z innej strony. Jesteśmy teraz w takim chyba trudnym dyskursie na temat świętego Jana Pawła drugiego. Nie będę tutaj zajmował żadnego stanowiska, ale sobie tak myślę także, prawda nie zabija. Samarytanka, która mówi tak, jestem grzesznicą, miałam mężów, tak? Ten ostatni, z którym jestem, teraz nawet nie jest moim mężem. Przychodzę w południe zaczerpnąć wody, bo nie ma żadnych ludzi i wtedy nikt mnie nie zawstydza. Nikt się jakby nie, nie brzydzi mną, nie upokarza mnie. Przychodzę w największym skwarze, żeby tę wodę dźwigać z powrotem do mojego domu. A Jezus dotyka tej historii takiej no, grzesznej i wyprowadza z tego dobro. Ona jest na nowo stworzona w spotkaniu z Jezusem. I tak sobie myślę, że te rzeczy, które się dzieją wokół osoby Jana Pawła, obojętnie, czy to są jakieś historyczne dokumenty, tak czy inaczej interpretowane, czy jakieś absolutnie według mnie nadmiarowe próby obronienia jego autorytetu czy jego świętości, on się sam obroni. Jego słowa, jego życie, on się sam obroni, nie trzeba go bronić. No i tak myślę, że nam dzisiaj w takich momentach zamętu potrzeba dobrych myśli i takiego reinterpretowania tych różnych rzeczy, które do nas przychodzą w świetle Ewangelii.
Jezus ocala. Jezus przychodzi i nawet bierze w ręce to, co jest niedoskonałe i grzeszne. Zresztą czyja świętość jest taką świętością bez błędu? Taką świętością, która nigdy nie miała żadnego zawahania, nigdy nie miała żadnego cienia, że który z ludzi ma takie poznanie? Nawet z tych kanonizowanych i wyniesionych na ołtarze. To, co chciałbym chyba powiedzieć, tak puentując, to mi jest potrzebny taki zachwyt nad osobą Jezusa Chrystusa. Taki zachwyt, który mnie uczy, jak myśleć i jak żyć. I ocala w moim sercu brata, ocala w moim sercu tego człowieka, który został skrzywdzony, ocala tego człowieka, który został osądzony, nawet przeze mnie, któremu przypisuję jakieś złe intencje, że wracam do tej myśli Tischnera, nie? Że, że na tym to polega to słuchanie, że, że ja wchodzę w taką pogłębioną interpretację życia, tego, co się w tym życiu dzieje, uczę się tego od nowa, patrząc przez taki pryzmat słów, z którymi przychodzi do mnie Bóg w swojej dobrej nowinie. Nie w złej, ale w dobrej. Przygotowałem sobie taki fragment wiersza na koniec. Nie wiem, czy to się tak sklei całkiem, ale to jest Różewicz, który z tym Bogiem to miał zawsze tak, tak się ciągle zmagał, tak wierzył, nie wierzył. My nie wiemy, czy wierzył, czy nie wierzył, ale jest mnóstwo wierszy, które są religijne według mnie i o Bogu, które on napisał. Miał, ma taki wiersz Sztuka chodzenia. Całego nie przeczytam, bo jest za długi, ale takie słowo chciałbym wam zostawić, puentując zwłaszcza ten ostatni wątek. On mówi o tym, że uczy się od Bonhoeffera, tak, od protestanta, który zginął w Auschwitz, teologa, niezwykłej osoby, jeżeli chodzi o wiarę w Jezusa Chrystusa. I mówi tak: zacznij od początku. Zacznij jeszcze raz, mówił do mnie, naukę chodzenia, naukę pisania, czytania, myślenia. Trzeba się z tym zgodzić, że Bóg odszedł z tego świata, nie umarł. Trzeba się z tym zgodzić, że jest się dorosłym, że trzeba żyć bez ojca. I mówił jeszcze, że trzeba żyć godnie, na świecie bezbożnym, nie licząc na karę ani nagrodę.
Nauczyć się chodzić, myśleć, czuć, żyć w takim świecie, który jest wielowarstwowy. W takim świecie, gdzie to, co wiemy o człowieku, jest tym, czego o nim nie wiemy. Tak naprawdę, bo, bo to, to, kim jesteśmy, to o tym, o tym wie sam Bóg.